Tutaj bym jeszcze dodał, jest taka bardzo fajna maksyma, którą kierują się najbogatsi ludzie świata. Tą maksymę, to tam były cztery elementy, ale chciałbym na jeden zwrócić uwagę. Tony Robbins w swojej książce pisze o, robił wywiady z tymi największymi rekinami, można powiedzieć, na świecie. I oni mają taką jedną zasadę, że chcą uzyskać jak najlepszy balans między możliwą stopą zwrotu a wielkością ryzyka. Mówię to w kontekście właśnie tych startupów, że czasami są przedsięwzięcia, które wiążą się z dużym ryzykiem, ale zazwyczaj te mają większą stopę zwrotu i są takie bez ryzyka, no nie wiem, obligacje Skarbu Państwa.
Mhm. Tak, tak, tak.
<laughs> Nie trzeba jechać na konferencję, tylko iść do banku i, i, i kupić.
Tak, tak.
No i teraz pytanie, co kto woli.